Dzisiaj trochę inny odcinek, bez gadżetów, ale przynajmniej pozwoli Wam zaoszczędzić sporo pieniędzy.
<laughs> Yeah, boy.
Jak pewnie wiecie, AliExpress co roku organizuje jedenastego listopada największe promocje, a ja Wam powiem, jak z tej promocji wycisnąć jak najwięcej. I tutaj może ktoś mnie zapyta, Bartek, ale dlaczego w ogóle publikujesz ten film dwa tygodnie przed jej rozpoczęciem? A no właśnie dlatego, że teraz możemy na niej zaoszczędzić jak najwięcej, ale po kolei. dwudziestego ósmego października rusza właśnie przygotowanie do tej promocji, gdzie wiadomo już, jakie produkty będą przecenione oraz jaka będzie ich cena bazowa. Wiele osób uważa, że te chińskie promocje są nic nie warte, bo Chińczycy przed samą promocją windują kosmicznie cenę, żeby później sztucznie ją opuścić. I z mojego doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że wcale tak nie jest. Tak, ceny wcześniej idą do góry, ale później te obniżone promocje są dużo niższe niż jakby były standardowe. Ale z tej ceny bazowej można jeszcze sporo zejść. Teraz dwudziestego ósmego października, jak publikuję ten odcinek, rozpoczyna się tak zwane przygotowanie do promocji. To oznacza to, że już wiemy, jakie produkty zostaną przecenione oraz jaka będzie ich bazowa cena. Ale z tej bazowej ceny można jeszcze sporo zejść. Przede wszystkim na samym początku musimy wiedzieć, co chcemy kupić, następnie wchodzimy na strony promocyjne, wyszukujemy te produkty i dodajemy je do koszyka. Ale żeby zaoszczędzić jak najwięcej, musimy zrozumieć, jak działają kupony na AliExpress. Jest ich kilka rodzajów, spokojnie omówimy je wszystkie na szybko, tak żeby Was nie zanudzić. Kupony Select są to jedne z lepszych kuponów, oznaczone są zawsze kolorem czerwonym. Te kupony nie działają tylko na jeden przedmiot, ale działają na cały koszyk. Zbieramy je w różnych stronach promocyjnych, grach i różnych aktywnościach, do których wrzucę Wam link w opisie. Kupony Select przypisywane są do konta, więc przed ich zbieraniem upewnijcie się, że jesteście zalogowani. Ale są nawet takie, które dają na przykład dwa dolary zniżki za każde wydane pięć dolarów na AliExpress. Także możemy ten kupon użyć cztery razy i na przykład kupując coś za dwadzieścia dolarów otrzymujemy osiem dolarów zniżki. Kupony pomarańczowe to takie, które zostały zaoferowane już przez samych sprzedawców i działają na konkretny sklep albo na konkretny produkt. Aby je zdobyć, wchodzimy na aukcję przedmiotu, którego chcemy kupić. Klikamy ikonkę kuponów i z rozwijanej listy zbieramy wszystko, co się pojawi. Jest również specjalne centrum kuponów, gdzie mamy całą listę wyszczególnionych rabatów. Ostatni rodzaj kuponów jest w postaci kodów rabatowych, które wpisujemy już na samym końcu w podsumowaniu zamówienia, ale musimy rozdzielić je na dwie kategorie. Taki, który działa na konkretny produkt u konkretnego sprzedawcy. Je najczęściej znajdziemy już na samej aukcji produktu, który chcemy zakupić. Sprzedawcy często wypisują je na przykład w miniaturce, gdzieś na zdjęciu albo podają w samym opisie produktu. Drugi typ wpisywanych kodów rabatowych jest bardzo podobny do tych kuponów Select, bo działają na wszystkie produkty i na całe koszyki. Tutaj będziecie mogli je znaleźć na przykład na naszej grupie facebookowej. Ja wraz z adminami codziennie będziemy je wyszukiwali i dzielili się z Wami. Link do grupy znajdziecie w opisie filmu.
A w tym wszystkim najlepsze jest to, że te kupony się ze sobą łączą, więc już jak mamy podsumowanie zamówienia, to aktywujemy kupony select, aktywujemy kupony od sprzedawców oraz na samym końcu wpisujemy kod rabatowy i takim sposobem możemy oszczędzić naprawdę sporo. Ale to nie wszystko, bo na AliExpress możemy zebrać jeszcze monety. Są to takie punkty, które otrzymujemy za wykonywanie różnych prostych działań, jak na przykład dodanie produktu do koszyka czy obserwację danego sklepu. A jak już uzbieramy odpowiednią ilość monetek, to później możemy je wymienić na kupony, a i w samych grach występują też jako nagrody. Same gry i zadania są banalnie proste, zazwyczaj wystarczy przeklikać je krok po kroku. Ja zachęcam Was, żebyście już teraz zaczęli zbierać te kupony i monetki, bo im wcześniej zaczniecie, tym więcej możecie zaoszczędzić. Tym bardziej, że takie najlepsze, najbardziej wartościowe kupony mają swoje limity. Linki do najważniejszych stron, gdzie można je zebrać, znajdziecie oczywiście w opisie filmu. A na koniec mam dla Was kupon. cztery dolary zniżki za wydane pięć dolarów na AliExpress. Kod kuponu to kupujemy na Ali pisany wielkimi literami. Czyli możemy kupić przedmiot warty pięć dolarów, wydając tylko jednego dolara. Kupon jest dla nowych kont na pierwsze zamówienia, ale jeśli posiadacie już konto, to polecam skorzystać z instrukcji na Messengerze. Kupon aktywny jest już teraz, nie musicie czekać do jedenastego jedenastego. I właściwie to już wszystko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, a jeśli pomogłem zaoszczędzić Wam kilka dolarów, to będę bardzo wdzięczny, jeśli zostawicie subskrypcję, a i może podzielicie się tym filmem ze znajomymi. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło, cześć!